Clown Art stał się jedną z ikon grozy horroru XXI wieku. Ale czy wiedziałeś, że sukces serii filmów z jego udziałem był zaskoczeniem nawet dla jej twórcy? Albo czym inspirowano się przy tworzeniu tej postaci? Lub też dlaczego mimo niekwestionowanego sukcesu Terrifier wciąż nie trafił pod skrzydła żadnego większego studia filmowego? O tym i wielu innych zaskakujących ciekawostkach dowiesz się z tego materiału. To jest Poważna Dyszka, czyli 10 zaskakujących faktów o serii filmów Terrifier. David Howard Thornton, czyli filmowy clown Art, ma doświadczenie jako mim. To dzięki niemu dostał tę rolę, gdy jej wcześniejszy odtwórca Mike Giannelli zrezygnował. Po drodze pokonał 6 innych kandydatów. I to dzięki tej roli w końcu mógł zostać aktorem na pełen etat. Wcześniej przez 13 lat dorabiał jako kelner. Co ciekawe, w jednym z wywiadów aktor przyznał, że sam boi się ciemności i nie zaśnie, gdy drzwi do pokoju są otwarte. Clown Art powstał z prozaicznych powodów. Reżyser Damien Leone doszedł do wniosku, że w drugiej dekadzie XXI wieku w horrorach zabrakło naprawdę przerażających klaunów. Wymyślając tę postać, zależało mu, by jak najbardziej wyróżniał się od Pennywise'a, czyli antagonisty z powieści To autorstwa Stephena Kinga. To dlatego kostium Arta pozbawiony jest kolorów, a postać uparcie milczy. David Howard Thornton stworzył postać Arta od nowa. Inspiracją byli dla niego aktorzy kina niemego oraz aktorzy o charakterystycznym, fizycznym stylu grania. David zapożyczył wiele z Charlie'ego Chaplina, Douga Jonesa, Jima Carreya, Bustera Keatona, a nawet Jasia Fasoli, czyli legendarnego Rowana Atkinsona. Art to nie tylko charakterystyczne zachowanie, ale też wyjątkowy wygląd. Twórcy stworzyli make-up postaci, bazując na legendarnym mimie Marcelu Marceau, zwanym też Mistrzem Ciszy. Marcel nie tylko przeżył tragedię II wojny światowej, ale sam również uratował w jej trakcie wiele dzieci od niechybnej śmierci z rąk nazistów. Jego rodzina mająca żydowskie pochodzenie musiała opuścić swój dom i zmienić nazwisko. Przyszły mim wraz z bratem działał w ruchu oporu, a później dzięki doskonałej znajomości języka angielskiego został oficerem łącznikowym przy armii generała Pattona. Niektórzy z aktorów w trakcie pracy nad masakrą w Halloween stanowili twardy orzech do zgryzienia dla ekipy. Wszystko przez to, że jednocześnie uczestniczyli w zdjęciach do innych horrorów. Jenna Kanell miała w tym czasie sporo pracy na planie Bye Bye Man, natomiast Catherine Corcoran grała w horrorze o jakże łatwiej do zapamiętania nazwie Return to Return to Nuke 'Em High AK Volume 2. Tylko nie pomylcie tego filmu z Return to Nuke 'Em High Volume 2 z tego samego roku, w którym Corcoran również wcieliła się w tę samą rolę.
Druga część musiała się zmieścić w bardzo ciasnym budżecie. Dlatego reżyser, producent i twórca scenariusza w jednej osobie, Damien Leone, musiał wziąć na swoje barki kolejną funkcję. Mowa o efektach specjalnych, tak praktycznych na planie, jak i stworzonych w postprodukcji. Człowiek orkiestra. Reżyser wyznał, że postać Sienny Shaw, głównej bohaterki drugiej części, rodziła się w jego głowie przez ponad dekadę. Dodał, że ze wszystkich stworzonych przez niego postaci akurat ją darzy szczególnym uczuciem. Lauren LaVera była jego zdaniem idealnym wyborem do tej roli i już pierwszego dnia na planie miał pewność, że w pełni spełni pokładane w niej nadzieje. Damien nie liczył na wielki sukces drugiej odsłony, dlatego początkowo film był przewidziany w bardzo wąskiej dystrybucji kinowej. Plan zakładał wyświetlenia w 10 kinach na terenie Stanów Zjednoczonych i to jedynie przez jeden weekend w okolicach Halloween. Nagły sukces sprawił, że przedłużono jego wyświetlanie aż o kilka tygodni. Film już w pierwszy weekend wdarł się do top 10 amerykańskiego box office i przy budżecie w okolicach 250 tysięcy dolarów zgarnął w kinach łącznie ponad 10 milionów dolarów. A to oznacza, że zwrócił się niemal 40-krotnie, co uczyniło z niego najbardziej opłacalny film w 2022 roku. Po ogromnym sukcesie części drugiej wielkie studia filmowe chciały wziąć serię pod swoje skrzydła, jeszcze zanim powstał scenariusz kontynuacji. Jednak Damien Leone odrzucił wszelkie tego typu propozycje. Zdawał sobie sprawę, że przyjęcie takiej oferty da co prawda spory zastrzyk gotówki, ale jednocześnie zwiąże mu ręce, a ludzie nad nim będą blokować jego kreatywność. A jako że Leone ceni sobie swoje bezkompromisowe podejście do tematu, to tym łatwiej było mu pokazać komercji środkowy palec. Jednym z głównych powodów odrzucenia finansowania był fakt, że reżyser miał już bardzo jasną wizję pierwszej sceny trzeciej części i wiedział, że żadne studio nie pozwoli mu na jej zrealizowanie ze względu na ogromną brutalność w niej zawartą. Jak się okazało, Leone miał rację, bo już na pokazach przedpremierowych znaczna część widowni nie mogła wytrzymać na pierwszej scenie i wychodzili jeszcze przed pojawieniem się planszy tytułowej. I to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej filmików o tej tematyce, zostawiajcie łapy w górę i piszcie komentarze. Nowym widzom polecam zasubskrybować kanał i kliknąć dzwona. Ponadto Poważna Strona ma też swój własny portal oraz fanpage na Facebooku, do których linki macie w opisie filmu. Do następnego odcinka. Excelsior!